Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Dokładnie pięć tysięcy trzystu sześćdziesięciu siedmiu kibiców ogląda na żywo mecz Rakowa Częstochowa z Wisłą Płock. Na tym spotkaniu gospodarze prezentują oprawę, na którą składa się sektorówka o treści Stara Szkoła Fanatyzmu. Do tego transparent, wyjazdy, melanże, mordobicie, R K S Raków to całe nasze życie. Do tego odpalają race.
Jest. Nagrywasz. Takie białe kombinezony się pobierali.
Jak oceniacie oprawę? Zapraszamy do komentowania. Jako że rozpoczął się tak zwany sezon ogórkowy, będziemy na kanale wrzucać zaległe, niepublikowane filmy. Dajcie znać, z jakiego meczu obejrzelibyście podobny materiał. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.